Dzień dobry. Witam bardzo serdecznie w Ministerstwie Rolnictwa i Rozwoju Wsi na konferencji prasowej inaugurującej projekt prewencyjny Kasy Rolniczego Ubezpieczenia Społecznego pod nazwą Bezpieczny Rolnik, Bezpieczna Wieś. Nazywam się Teresa O'Neill i jako rzecznik prasowy Kasy Rolniczego Ubezpieczenia Społecznego mam przyjemność poprowadzić dzisiejszą konferencję, która jest transmitowana na kanałach YouTube i Facebook w Ministerstwa Rolnictwa i Rozwoju Wsi oraz Kasy Rolniczego Ubezpieczenia Społecznego. Projekt prewencyjny Bezpieczny Rolnik, Bezpieczna Wieś przedstawią wiceprezes Rady Ministrów, minister rolnictwa i rozwoju wsi Henryk Kowalczyk oraz zastępca prezesa Kasy Rolniczego Ubezpieczenia Społecznego pan Marek Surmacz. Proszę pana premiera o zabranie głosu.
Dziedzina, w której pracują mieszkańcy wsi, rolnictwo, jest oczywiście dziedziną gospodarki bardzo chlubną, odpowiedzialną. Jest to niemalże nie praca, a misja. Ale też musimy pamiętać o tym, że praca w rolnictwie jest też szczególnie niebezpieczna. To jest praca z maszynami, praca ze zwierzętami, praca na powietrzu w różnych warunkach atmosferycznych. Wobec tego też ta praca rzeczywiście wiąże się z ogromnym ryzykiem. Ważne jest, aby tego ryzyka unikać jak najbardziej, po to, żeby rzeczywiście ta praca była wykonywana bezpiecznie, bez później skutków dla zdrowia czy nawet życia. Kasa Rolniczego Ubezpieczenia Społecznego corocznie organizując kampanie, konkursy dotyczące bezpieczeństwa pracy w gospodarstwach rolnych, przyczyniła się przez ostatnie lata bardzo wydatnie do ograniczenia wypadków w rolnictwie. Szacuje się, że przez ostatnie właśnie 30 lat ilość wypadków w rolnictwie spadła o 80%. No, czyli można sobie wyobrazić, jeśli <clears throat> poprzednio było 100, to teraz tylko 20. Ale to i tak jest o 20 za dużo. Więc myślę, że ta wizja zero, którą promuje czasami Kasa Rolniczego Ubezpieczenia Społecznego, czyli zero wypadków, jest myślę, że takim najlepszym celem, który powinniśmy osiągać. Przede wszystkim ilość wypadków różnego typu czy chorób jest związana z warunkami pracy, ale też z naszą koncentracją, skupieniem. Po pierwsze warunki pracy, a więc bezpieczne maszyny, zgodnie z zasadami BHP, z osłonami, ze wszystkimi zabezpieczeniami, po to, żeby też nie było dostępu niepowołanych osób do ruchomych części maszyn. Ale też niezwykle istotna jest taka absolutna koncentracja wszystkich, którzy maszyny obsługują, bo bardzo często jest tak, że niestety zdarzają się wypadki najechania na osoby postronne poprzez nieuważnego kierowcę albo czasami nieuważne osoby, czy dzieci, które podchodzą pod te maszyny. I to jest czasami ogromne tragedie w rodzinach, kiedy to dochodzi do wypadków. Też zdarzają się i śmiertelne, ale bardzo często są to wypadki powodujące trwałe inwalidztwo czy ogromne szkody dla zdrowia. Dlatego też ta wiedza, ta czujność, ta ostrożność jest niezwykle istotna i mam nadzieję, że kolejna edycja konkursu, kolejna edycja tej kampanii przyczyni się do tego, że będziemy bardzo czujni, jeśli chodzi o obsługę maszyn, o zachowanie się, po to, żeby rzeczywiście tą trudną, niebezpieczną pracę na roli w gospodarstwach rolnych wykonywać bezpiecznie. Mam nadzieję, że wszyscy uczestniczący w tym konkursie przyczyniają się po pierwsze do bezpieczeństwa w swoim gospodarstwie, ale też promują to bezpieczeństwo wśród innych, wśród sąsiadów, też zwracają uwagę na to, żeby bezpiecznie pracować w tym gospodarstwie, bo bez względu na wielkość produkcji, ekonomiczne skutki, to właśnie życie i zdrowie jest w tym momencie najważniejsze i na to powinniśmy przede wszystkim zwracać uwagę i dzięki temu, że Kasa Rolniczego Ubezpieczenia Społecznego promuje to bezpieczeństwo, ta ilość wypadków się zmniejsza. Ale oczywiście Kasa Rolniczego Ubezpieczenia Społecznego zajmuje się rolnikami, zajmuje się emerytami. Ostatnio dwukrotnie zmieniona ustawa o zaopatrzeniu emerytalnym rolników, która w pierwszym etapie to było umożliwienie pobierania emerytury przez rolników bez konieczności przekazywania gospodarstwa, która weszła w życie od 15 czerwca, już z tego rolnicy korzystają, ale myślę, że warto podkreślić to, że teraz od 1 marca mamy już nowy system waloryzacji emerytur. Pewnie niektórzy rolnicy już te emerytury za chwilę będą otrzymywali, czy już otrzymali i rzeczywiście w tej chwili ta waloryzacja jest równoważna z systemem waloryzacji w ogólnym systemie ubezpieczeń, w systemie ZUS-u. To też jest zasługa Kasy Rolniczego Ubezpieczenia Społecznego, co warto przy tej okazji podkreślić. Także jeszcze raz gratuluję tej konsekwencji w działaniu na rzecz bezpieczeństwa pracy w gospodarstwach rolnych.
Dziękuję, panie premierze. Oddaję teraz głos zastępcy prezesa Kasy Rolniczego Ubezpieczenia Społecznego, panu Markowi Surmaczowi.
Dziękuję. Szanowny Panie Premierze, dostojni goście według godności sprawowanych funkcji. Kasa Rolniczego Ubezpieczenia Społecznego już od 30 lat prowadzi działalność na rzecz zapobiegania wypadkom przy pracy rolniczej.
i rolniczym chorobom zawodowym. Gospodarstwo rolne to szczególne miejsce pracy, które łączy się z miejscem życia całej rodziny rolniczej. Dlatego nasze działania prewencyjne kierujemy zarówno do rolników, członków rodzin, jak i osób, które pracują w ich gospodarstwach. Mamy świadomość, że temat bezpieczeństwa i zdrowia w miejscu pracy, w którym przebywamy przez większość naszego życia, jest tematem bardzo ważnym, trudnym jednocześnie. Mamy o nim mówić w sposób interesujący, czyli taki, by dotrzeć do jak najszerszego grona odbiorców. Dlatego też nieustannie szukamy coraz to nowych rozwiązań, sposobów dotarcia do rolników, ich rodzin, ale także tematem bezpieczeństwa i zdrowia w gospodarstwie. W ramach wielu działań prewencyjnych, które podejmuje Kasa Rolniczego Ubezpieczenia Społecznego, oferujemy szkolenia, pokazy bezpiecznej obsługi sprzętu rolniczego, dystrybucji środków stosowanych w rolnictwie oraz używania sprzętu i odzieży ochronnej. Prezentujemy stoiska informacyjno-prewencyjne podczas różnych wydarzeń i rozpowszechniamy materiały informacyjne. Organizujemy również szereg konkursów dla właścicieli gospodarstw rolnych, ogólnokrajowy konkurs Bezpieczne Gospodarstwo Rolne, dla dzieci, ogólnopolski konkurs plastyczny Bezpiecznie na wsi mamy, konkurs na rymowankę dla młodzieży, ogólnopolski konkurs filmowy Bezpieczeństwo, zdrowie i dobrostan w gospodarstwie rolnym oraz konkurs dla dziennikarzy także na publikację pod hasłem W rolnictwie można pracować bezpieczniej. Bardzo się cieszę, że te wszystkie działania skutecznie budują świadomość zagrożeń wypadkowych w rolnictwie. Przez 30 lat obserwujemy spadek liczby zgłaszanych do kasy wypadków o ponad 80%. Spadek wskaźnika wypadkowości z blisko 25 do 8 wypadków na 1000 ubezpieczonych. Naszym celem jest zero wypadków i zero chorób zawodowych w rolnictwie, zgodnie z przyjętą przez kasę międzynarodową strategią Wizja Zero, która opiera się na trzech filarach: bezpieczeństwie, zdrowiu i dobrostanie człowieka w miejscu pracy. Takie podejście wymaga od nas monitorowania na bieżąco zagrożeń wypadkowych w gospodarstwach rolnych, analizy przyczyn, okoliczności tych wypadków oraz chorób zawodowych rolników. Dzięki temu możemy określać kierunki i formy działań prewencyjnych, które prowadzą do eliminowania najczęściej występujących zagrożeń wypadkowych. Naszym doświadczeniem dzielimy się na forum międzynarodowym. Kasa Rolniczego Ubezpieczenia Społecznego postrzegana jest jako jeden z liderów bezpiecznej pracy w rolnictwie. Powierzone nam zostało prowadzenie Międzynarodowej Sekcji do spraw prewencji w rolnictwie w ramach członkostwa w Międzynarodowym Stowarzyszeniu Zabezpieczenia Społecznego ISSA, International Security Systems Association. Jest mi miło poinformować, że walne zgromadzenie sekcji wybrało w tym roku prezesa KRUS, panią Aleksandrę Hadzik, na kolejną trzyletnią kadencję jako przewodniczącego sekcji.
Szanowni Państwo, mając na uwadze dotychczasowe działania prewencyjne kasy, doceniamy ich skuteczność, ale także dostrzegamy konieczność wzmocnienia przekazu prewencyjnego. Stąd postanowiliśmy skoncentrować wszystkie nasze działania i kampanie prewencyjne w ramach jednego projektu, pod jednym hasłem i jedną marką. Bezpieczny rolnik, bezpieczna wieś. W tym miejscu serdecznie dziękuję za współpracę na rzecz zwiększenia bezpieczeństwa pracy w rolnictwie Ministerstwu Rolnictwa i Rozwoju Wsi, Państwowej Inspekcji Pracy, Krajowemu Ośrodkowi Wsparcia Rolnictwa, Agencji Restrukturyzacji i Modernizacji Rolnictwa, Agro Ubezpieczeniom, Towarzystwu Ubezpieczeń Wzajemnych. Zapraszam Państwa do dalszego współdziałania na rzecz bezpieczeństwa rolników i bezpieczeństwa polskiej wsi. Mam jednocześnie nadzieję, że do współpracy dołączą nasze instytucje związane z rolnictwem. Żywię głęboką nadzieję, że przy takiej współpracy osiągniemy cel wyznaczony strategią wizji zero, czyli zero wypadków, zero zagrożeń i chorób zawodowych w rolnictwie. W najbliższym czasie w ramach projektu Bezpieczny Rolnik, Bezpieczna Wieś Kasa będzie realizowała nową kampanię Bezpiecznie z niebezpiecznymi substancjami. Kampania będzie promować zapobieganie skutkom niewłaściwego stosowania i magazynowania niebezpiecznych substancji w gospodarstwie rolnym oraz zasady ochrony środowiska naturalnego. W tym roku również przypada 20. jubileuszowa edycja ogólnokrajowego konkursu Bezpieczne Gospodarstwo Rolne. Świetna okazja do indywidualnego audytu i zastosowania zasad ochrony zdrowia i życia w gospodarstwie rolnym. Serdecznie Państwa zapraszam, właścicieli gospodarstw rolnych, do udziału w tym konkursie. Do 21 kwietnia tego roku oczekujemy oczywiście na zgłoszenia. Zachęcam również do udziału w pozostałych konkursach prewencyjnych, które organizujemy dla dzieci i młodzieży. Szanowni Państwo, chciałbym, żeby mocno wybrzmiało przesłanie dzisiejszej konferencji. Bezpieczny rolnik, bezpieczna wieś. Że każdy wypadek to o jeden za dużo, bo nie ma żadnej ceny, która wynagrodziłaby utratę zdrowia i życia. Dlatego tak ważne jest bezpieczeństwo. Zapraszam wszystkich rolników i członków ich rodzin do udziału w działaniach prewencyjnych Kasy Rolniczego Ubezpieczenia Społecznego, o których na bieżąco informujemy na stronie internetowej kasy. Bardzo dziękuję.
Dziękuję, panie prezesie. Panie premierze, panie prezesie, zapraszam na moment tutaj do nas na zajęcie miejsc, ponieważ zapraszam wszystkich obecnych do obejrzenia krótkiego spotu promującego projekt prewencyjny KRUS Bezpieczny Rolnik, Bezpieczna Wieś.
Bezpieczny Bezpieczny Rolnik, Bezpieczna Wieś to nowy projekt Kasy Rolniczego Ubezpieczenia Społecznego. Od ponad 30 lat KRUS prowadzi wszechstronne działania prewencyjne na rzecz zmniejszenia liczby wypadków przy pracy i chorób zawodowych rolników. Eksperci do spraw prewencji dotarli w tym czasie do setek tysięcy polskich rolników, zmieniając skutecznie ich świadomość na temat zagrożeń wypadkowych. By osiągnąć jak najlepsze wyniki, Kasa współpracuje z wieloma instytucjami działającymi na rzecz rolnictwa. Dzięki konsekwentnym działaniom prewencyjnym Kasy Rolniczego Ubezpieczenia Społecznego liczba zgłaszanych wypadków spadła o ponad 80%. Kasa zmierza do ich całkowitego wyeliminowania zgodnie z przyjętą strategią Wizji Zero. Projekt Bezpieczny Rolnik, Bezpieczna Wieś łączy wszystkie formy oddziaływania prewencyjnego KRUS odnoszące się do najczęściej występujących kategorii wypadków i grup chorób zawodowych w rolnictwie. Składa się on z 8 kampanii pod hasłami Rola rolnika, by upadku unikał, Rolniku nie daj się kleszczom, Bezpiecznie z niebezpiecznymi substancjami, Dobrostan rolnika, Bezpieczne dzieci w gospodarstwie rolnym, Mądrze postępujesz, wypadku nie spowodujesz, Nie ryzykujesz, gdy znasz i szanujesz oraz Kości i stawy też rolnika sprawy.
Szanowni rolnicy, Wy też możecie wygrać zdrowie i życie swoje oraz swoich bliskich. To do Was Kasa Rolniczego Ubezpieczenia Społecznego kieruje swój nowy projekt pod tytułem Bezpieczny Rolnik, Bezpieczna Wieś. Szczegółowe informacje znajdziecie na naszej stronie internetowej.
Pytań dotyczących tematyki prezentowanej na dzisiejszej konferencji. Zapraszam pana premiera i pana prezesa ponownie na scenę. Jeżeli ktoś z państwa chciałby zadać jakieś pytania, to jest ten moment. Zapraszam. W takim razie rozumiem, że <laughs> wszystko jasne i poprosimy pana premiera o krótkie podsumowanie może dzisiejszej konferencji. Dziękuję państwu bardzo.
Dziękuję bardzo, szanowni państwo. Przede wszystkim apel do mediów, aby w sposób aktywny promować właśnie i tą kampanię, i bezpieczeństwo, bo to, co państwo zaprezentujecie, to może mieć wpływ na zdrowie, życie wielu rolników i członków ich rodzin, a to jest niezwykle ważne, więc ta misja informacyjna, ta misja, która wzmaga czujność, poczucie bezpieczeństwa, odpowiedzialność za siebie i za innych jest niezwykle istotna, więc życzę, aby ta informacja docierała do wszystkich rolników.
Premierze.
Bardzo dziękuję. Na tym zakończyliśmy dzisiejszą konferencję prasową. Bezpieczny rolnik, bezpieczna wieś. Dziękuję państwu.